A gdyby tak przejechać rowerem od południa na północ Polski, gdyby to był składak?
Karolina Kornaga wyruszy rowerem w podróż, aby przejechać składakiem cały kraj. Będzie potrzebować 9 dni.
Zakładamy przejechanie około 900 km.
Trasa rozpocznie się w sobotę 14 sierpnia w Siankach na Podkarpaciu.
Podróż jest podzielona na 9 głównych etapów. Jest to 9 miast, w których będziemy mieć swoje mety, w których będziemy mieć swoje starty. I trasa jest przeznaczona od Sianek w Bieszczadach do Jastrzębiej Góry nad morzem.
Akcja Składakiem przez Polskę została zorganizowana w celu finansowego wsparcia oddziału neurochirurgii dziecięcej w Katowicach.
Wybrałam ten jeden konkretny oddział, ponieważ sama jestem po takich przejściach, więc rozumiem, co przechodzą zarówno dzieci, jak i rodzice tych dzieci z oddziału.
Początkowo pani Karolina planowała pokonać tę trasę samotnie, jednak z czasem pojawiły się osoby, które postanowiły jej towarzyszyć.
Na pewno będzie 5 osób ze mną, tylko nie przez całą trasę. Przez całą trasę będzie ze mną jechała jeszcze jedna osoba i 4 kolejne będą dołączały na różnych etapach. I będzie jeszcze jechał ze mną mój tata, który będzie naszym wsparciem technicznym, więc on będzie jechał w samochodzie.
Akcję pani Karoliny można wspomóc przez portal siepomaga.pl lub bezpośrednio przelewając pieniądze na konto Fundacji Iskierka z dopiskiem Składakiem przez Polskę. Pierwszym założeniem było zebranie 9 tysięcy złotych do końca podróży, jednak na drodze pani Karoliny pojawiło się wiele osób, które postanowiły wesprzeć jej akcję.
Mamy na samym koncie fundacji kilka tysięcy, co w sumie daje nam na dzień dzisiejszy ponad 20 tysięcy złotych uzbieranych na Fundację Iskierka. To mnie strasznie cieszy, ponieważ uważam, że to jest wspaniałe, że ludzie chcą pomagać.
Zachęcamy do wspierania akcji zorganizowanej przez Jaworzniankę. Warto czasem zrobić coś bezinteresownie.